Dzień dobry, pizza dla pana.
Dobry? A, dobry, dobry. No i tak bez pieczarek to, to tak kiepsko.
Zupełnie jak pana warsztat.
No to dzięki.
Do widzenia.
Na razie.
Słuchaj, kolego, a to najnowszy produkt Sprężarek Industries Sprężarka dwa tysiące. Pomogę napompować koła tego przoda w niecałe dwie sekundy.
No. W końcu dobra pizza. Dobry warsztat. Bo dobry warsztat bez sprężarek jest jak pizza bez pieczarek. Sprężarek Industries.